Kraj, dziewczyny, wszystko fajne.
Jak spędziłeś tegoroczne wakacje? Co robiłeś?
Tegoroczne wakacje spędziłem bardzo dobrze. Z tym kolegą się widziałem kilka razy. A tak to no, pracowałem, trochę za granicą byłem i tak w sumie zleciałem.
Gdzie pracowałeś?
Gdzie popadło. <laughs> Nie no, ogólnie no, pracowałem, jakieś koszenie traw, jakieś takie dorywcze prace.
Aha, dorabiałeś sobie troszeczkę, żeby potem mieć na to i owo.
Tak jest. Tak. Tak, dokładnie.
A stęskniłeś się trochę za szkołą?
No troszeczkę. Dla, dla, dlatego tu jestem.
Za czym najbardziej?
Za moją kochaną wychowawczynią. <laughs>
Pozdrawiamy panią!
Tak jest, pozdrawiamy. On też pozdrawia.
Ale nazwisko pani?
Pani profesor Ewa Krysiewicz.
Pozdrawiamy, dobra, dzięki.
Dziękuję bardzo.
E, co kolega nasz robił w wakacje?
E, co robiłem w wakacje? Byłem na obozie harcerskim. E, no i tak to przesiedziałem nad morzem połowę wakacji.
Gdzie spędziłyście wakacje?
Nad morzem! I za granicą.
I gdzie byłaś za granicą?
W Belgii.
Jak Belgia? Podobało ci się?
Nie, <laughs> nie, nie podobało, nie.
Nie?
Ludzie są dość tacy zamknięci w sobie i nic ciekawego w sumie.
No nie to co u nas w szkole.
Tak, oczywiście.
E, co robiłyście w wakacje?
E, w domu siedziałyśmy.
No, tak. Siedziałyście w domu? No poczekaj. Nie kłam, bo cię widziałam, jak latałaś po klatce, na pewno nie siedziałaś w domu.
No może i nie w domu, no ale no dobra.
A byliście, wyjechałyście gdzieś? Byłyście gdzieś poza Ciechanowem?
W Mikołajkach.
A koleżanka?
Nad morzem.
Gdzie nad morzem?
W Gdańsku i w Gdyni.
Okej, dziękuję. A jak to jest na tym, jak to jest na takim obozie harcerskim, bo powiem ci, że nie mam pojęcia.
A bardzo fajnie, ale to trzeba już samemu pojechać i zasmakować tej przygody.
Samemu tego, samemu to przeżyć, prawda? Dobra, dziękuję.
Dziękuję.
A poza tym, y, będąc w Ciechanowie, co porabiałaś?
W sumie w Ciechanowie byłam tylko przez pierwszy miesiąc wakacji, więc w sumie <laughs> nic ciekawego. Wychodziłam z znajomymi, jakieś koncerty były, to też chodziłam, ale nic ciekawego.
A ogólnie uważasz Ciechanów za atrakcyjne miasto pod względem y, w, robienia czegoś w wakacje dla młodzieży i w ogóle?
Em, Wcześniej nie, ale teraz jest chyba coraz więcej tych atrakcji, więc w sumie można powiedzieć, że jest tego coraz więcej i zawsze coś można zrobić.
Najważniejsze, jak ma się znajomych, nie?
Tak.
Dobra, dzięki. Gdzie kolega był na wakacjach?
W domu.
Naprawdę tylko w domu?
No jeszcze na jeziorku byłem.
Cały czas siedziałeś? Gdzie nad jeziorkiem?
W Warchały.
Jak się bawiłeś?
Bardzo dobrze, alkoholu zbrakło.
Zbrakło. No, jak chłopy się wybiorą, to tak jest. Z kolegami pewnie byłeś.
Mm, tak.
Co robiłeś w wakacje?
Ja odpoczywałem.
Pracowałeś? A gdzie pracowałeś?
Ja odpoczywałem, ja nie pracuję.
A, odpoczywałem, usłyszałam, pracowałem. Gdzie wypoczywałeś? W Ciechanowie?
Nie, w Olsztynie.
A gdzie?
O, na, na całym Olsztynie. Nad jeziorem.
A miejscowość pamiętasz?
Nie, nie pamiętam, no. Taka impra była.
A, z kolegami byłeś?
Nie, siostro.
Starszą, młodszą?
Si- starszą.
Okej, dziękuję.
Spędziłem czas z rodziną i w ogóle.
Gdzie byłeś? Byłeś po- gdzieś poza Ciechanowem?
No, poza Ciechanowem, poza Polską trochę, no ale tak w Szwecji.
W jakim kraju? I jak?
Fajnie.
Fajny kraj?
Kraj, dziewczyny, wszystko fajne.
Aha, czy ja wiem, czy Szwedki takie ładne? U nas lepsze.
Dużo blondynek.
A, i dlatego.
To fajne.
<laughs> Dobra, dzięki. A stęskniłeś się troszeczkę za szkołą?
Och, jak bardzo.
A za czym najbardziej?
Mm, za Dąbrosiem.
Pozdrawiamy kolegę. <laughs> Dobra, dziękuję. Co robiłeś w wakacje?
Siedziałem w domu.
Tylko?
No, byłem nad morzem nawet.
Gdzie nad morzem? Polskim naszym?
Polskim w Stegnie.
Jak? Pięknie?
Bardzo pięknie.
Woda zimna?
Nie, no ciepło, oczywiście trafiłem na bardzo piękną pogodę.
Pewnie w lipcu byłeś.
Słucham?
W lipcu pewnie byłeś.
No.
A stęskniłeś się za szkołą?
Bardzo jestem. Cieszę się, że tu przyszedłem wręcz.
A za czym najbardziej?
Za kolegą z ławki, o!
Albo za kim? Właśnie. Pozdrawiamy koleżkę. Dobra, dziękuję.
Dzięki.